Cześć! Z tej strony Maciek Janiszewski, Domowa Siłownia. Witam Cię na swoim kanale i dzisiaj troszeczkę takiego wstępu. Słabe czasy. W całej Polsce panuje epidemia. Zamknąłem firmę. Barbell Zone na chwilę obecną nie działa. Nie wiemy, jak długo to będzie trwało. Natomiast żeby nie siać specjalnego fermentu i zadbać o siebie, wracamy do korzeni. Domowa siłownia w moim ogrodzie, na tyłach mojego domu. Z tyłu jeszcze stare logo, tysiąc reps workout. Tutaj to się wszystko zaczęło już bardzo dawno. Zmontowałem drążek, zawiesiłem linę, zrobiłem sobie pomost. Później duży amok pracy. To wszystko przeniosło się do akademii. Ale mamy dzisiaj takie czasy, nie inne i będę chciał Was wspomóc, pomóc radą jakby w kontynuacji i założeniu domowej siłowni, czyli jak ćwiczyć z wykorzystaniem sprzętu, ale również bez, w domowych pieleszach, w domowym zaciszu, różne wariacje, różne kombinacje z różnymi sprzętami. I jak widzicie, ja przygotowałem się dosyć nieźle. Mam, wziąłem z akademii cały komplet ketli, wziąłem pełny set sztangi, mam stojaki, nie mam ławeczki, to będzie być może jakiś problem, ale może jakieś floor pressy będziemy mogli zrobić, czy zorganizujemy sobie jakąś tam ławeczkę na patencie. Natomiast możliwości treningowe olbrzymie. Moi studenci razem fajnie stworzyli wspólne community, nakręcają się do treningu i też chciałbym być razem z nimi w tej sytuacji, motywować ich i dawać im treningi, ale również Wam, tak? Więc śledźcie kanał i zobaczcie, jak to wszystko będzie szło. Zadbajcie o siebie, zadbajcie o swoich bliskich, nie narażajcie innych, nie narażajcie siebie. Jeśli wszyscy razem zadbamy o siebie jako społeczeństwo i poniesiemy straty, ale jakieś tam w miarę równomiernie, to może szybko wrócimy do gry i nasze biznesy będą mogły e, działać znowu. To tyle ode mnie. E, dzisiaj jest piątek, trzynastego. Od jutra startujemy z treningami e, dla Was. Myślę, że Instagram, myślę, że YouTube. Jakoś spróbujemy się dograć tak, żeby to wszystkim e, pasowało. Trzymajcie się cieplutko i dbajcie o siebie.